Czy można w okolicach Rzeszowa pojechać do wód? Wśród wielu atrakcyjnych, mniej lub bardziej znanych miejsc w naszym regionie jest miejscowość warta odwiedzenia z kilku powodów. Choćby z jej położenia trudno dostępnego. Przy okazji przestrzegamy przed wpisywaniem celu podróży do nawigacji satelitarnej. System pokaże najkrótszą, ale najgorszą drogę. Sołonka, bo do niej chcemy Państwa wysłać, leży w gminie Lubenia. Nazwa wsi pojawiła się już pod koniec szesnastego wieku jako część dóbr Ligęzów, właścicieli Rzeszowa. Już jej brzmienie sugeruje związek z solankami. Rzeczywiście ponad czterysta lat temu była tu warzelnia soli, której śladów można szukać w głębokiej na dwadzieścia sześć metrów studni. Przez trzy stulecia warzelnia nie pracowała, zasypana studnia zarosła. Dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku odkryła ją właścicielka terenu. Grunt wykupiła gmina i rozpoczęto pracę przy odgruzowywaniu. Dwa lata temu odkryto drugą studnię kamienną. Ostatecznie kosztem siedmiuset tysięcy złotych powstał obiekt, który Państwu pokazujemy. Korzystny dla zdrowia skład wody z sodem, chlorkami, jodkami i bromkami potwierdził w badaniach Państwowy Zakład Higieny w Poznaniu. Warto wybrać się do Sołonki, powdychać przesycone tymi życiodajnymi substancjami powietrze, zwłaszcza że jest tu również plac zabaw dla najmłodszych, kąciki do wypoczynku, ujęcie pitnej wody i piękne krajobrazy.